Siemaneczko ludziska! W Jurassic World Evolution 2. <laughs> Tu was host Max nie umie grać. W kolejnym odcinku tego zacnego miejsca, tego zacnej rzeczy, gdzie mamy pełno ludzi i mamy atrakcyjność gości, tak. Zbuduj działający budynek udogodnienia i atrakcje dla gości. Okej. Niska dostępność udogodnień. Zadowolenie? Udogodnienia. Okej. To muszę więcej udogodnień zrobić, tak? Nie atrakcje. Goście. Małe udogodnienie. Średnie udogodnienie. Duże udogodnienie. Duży hotel. Kibel. Dobra. No dobra. Aha, bo to jest ta... Czy to zbuduję udogodnienie? Konfigurur. Wiedziałem, że dużo mamy pod tych turystów. To sobie tak zrobimy. Pączki. Przydałaby mi się jeszcze droga, nie? Dobra, i chyba opracowałem też udogodnienie lever... Siak, średnie udogodnienie. Jak w ogóle udogodnienia są? Okej, atrakcje dla gości. A, atrakcje muszę zrobić, dobra. Kolejka tyrolska, platforma widokowa. Kogo potrzebujemy? Inżynier. Inżynier. Ekspozycja, synteza, atrakcja, inkubacja. Okej. Więcej atrakcji postawić. Nie tylko udogodnienia. Okej, tu mamy udogodnienie. By się przydało udogodnienie, tak naprawdę. O! I oczywiście mamy tak, zwykłe, karaoke, w akwarium. O proszę. I dla jeszcze tych fajerów. Dużo lodziarnia. Plac zabaw. No trudno, rozwalą cię, no. Kupię nowy. Okej.
Okej, tu jest brak gości, to nie wiemy jeszcze. Tu nie mamy udogodnienia, tu mamy bunkier ratunkowy, udogodnienie jest. Okej, i konfigurujemy. Niezadowoleni są ci od... To zamiast pączki, to możemy zestaw zrobić. Aha, ale za to... Aha, pod fire. Steki? Czy wyśmienite steki? Bo tu zrobimy sobie steki. I bardziej pod fire. O! Teraz już rozumiem. A tutaj bardziej pod... O. Teraz będzie lepiej. Tu już mamy, a tutaj? Tu mamy tylko gości bardziej pod zwykłych. O, bardziej tak. Nie mamy tutaj w ogóle gości pod fire. Więc nie będziemy robić gości pod fire. I oczywiście zrobimy sobie... O. Aha, że coś takiego to jest. Aha, że to jest taka arena, dobra, więc możesz sobie wejść i popatrzeć sobie mniej więcej. Budujemy sobie tutaj drogę. Atrakcję, opracowujemy kolejną. Atrakcję dla gości, ok. Atrakcję widoku na pniu. Kopuła widokowa, kopuła, ok. Atrakcja dla gości, musimy to opracować. I potrzebujemy inżyniera. Okej. Udogodnienie, kibel. O nie, nie ma prądu. Uzupełnij. Wypełnij. <laughs> Tu się nic nie stało. Przekaźnikowa podstacje jakieś. Mała elektrownia. Okej, no nie będziemy budować, musi najpierw ten zbadać. Dobra. Dobra, jedziemy z tym koksikiem. Mamy już coraz lepiej. Zbudowaliśmy, teraz musimy opracować tylko atrakcje dla gości. I teraz powinno być wszystko zysk minus.
Wow, tu jest zysk. O, tu też jest zysk. Tu jest minus. Muszę skonfigurować, bo zaś się nie zgadza. Teraz mam gości pod zwykli... Najgorszy rodzaj gości, trudniej ustalić, ponieważ bardziej o tak, steki niech będą. I potrzebujemy... Nie, to musi zostać. Zamiast maszynki do lodów. Lodziarnie. Place zabaw, wystawy. Nie, bo ja potrzebuję...
Attention all personnel. Our weather reports have identified an approaching storm. Please await further instruction.
To. No tak, potrzebuję... Nie. Potrzebuję zwykłych, tak, fotobudka. Nie, nie. Zabawne, że zwykli nie łączą się z arystokracją.
Attention all personnel. Our weather forecast has been updated. The storm warning level has been raised. Attention all personnel.
Tu są tylko zwykli goście. Dobra, to robimy zwykłe.
Please proceed to cover and remain there until the storm subsides.
Okej. Nie, nie umiem. Nie umiem w te... Urządzenia budynku. To jest shitstorm.
Attention all personnel. The storm is starting to pass. Please resume your normal working activity.
Muszę pojeździć i naprawić, bo ja nie mogę tak po prostu naprawić to tak. O bogowie, to jest akurat głupia funkcja. <laughs> <laughs> Ten pojazd się porusza tak źle. Proszę, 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 no. Bo zaciąłeś się. To są wszystkie budynki? Tam coś jeszcze się zepsuło. Dobra, idziemy. Ech, daruj sobie już. A, że tu nie ma zasilania, bo się pewnie zużyło paliwo. Dobra, uzupełnij wszystko. Może jak ten, zrobię sobie małą elektrownię, to... O, będę musiał na początek to zrobić. Atrakcje dla gości. Goście. Atrakcje. Mamy atrakcje dla gości. Serio? Trzeba postawić kino. Kurczę, robienie tutaj tego cholernego zoo to nie jest łatwe. Wieżyczka po parku 2, bo wiemy o tym, że mi się jedna wycieczka zepsuła. Ale przynajmniej naprawiłem te wszystkie budynki. Aha, to tak wolno, bo mam wolno. To chcieliście.
Jurassic Park sits at the intersection of both science and commerce.
Uuu. O, muszę więcej dinozaurów sprowadzić.
One provides for the other. So the higher the park rating, the more income we have to support Dr. Wu in his research. New shops and attractions, and yes, new dinosaurs, will make the park more appealing and more profitable.
Ciekawie zrobili te kartki, patrzcie, tu mamy coś takiego, że niby to jest wejście, a jak go pójdziesz tam, to tego wejścia jakby nie ma. <laughs> Takie, okej. Bo ja chciałem te... <clears throat> żeby mieć własną elektrownię, bo to może mi się przydać, niż ciągle sprowadzać jakby... Można powiedzieć, coś chciałem. Prąd. Mała elektrownia jest dostępna. 60 jednostek mocy.
Aha, nie może tak sobie po prostu przejść, tak? No i to będziemy, zrobimy to po prostu tak. Na razie, żeby tutaj mniej więcej to działało. Aha. Na co, po co to, na co to komu? Po co to komu? No tu będziemy mieli utility. To jest elektrownia zużycia energii. Ok. Elektrownia wytwarza moc wyjściową. Każda z określonego zużycia energii, energia powinna dostępnej mocy wyjściowej. Większa moc za ulepszenia budynków. Ok. Więc zasadniczo mogę to wyburzyć. I prąd, który... Czy to musi być tak, że muszę... Nie masz prądu, a czego ty nie produkujesz energii? No to moc wyjściowa. Okej, tu jest coś nie tak. Brak źródła zasilania. Czy to muszę podstację zbudować? Chyba tak. Dobra, poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Muszę się nauczyć, nie? <laughs> No tak, będziemy mieć tutaj dość dziwnie. A, dobra. Teraz nie potrzebuję tej dziwacznej infrastruktury. Okej. Teraz to ma stałe i koszty będzie mi tylko generowało, a nie będzie trzeba ciągle myśleć o tym, żeby paliwo podłączyć. Ile? 4, dobra. Ważne, żeby głównie te wszystkie tutaj były podłączone do niego. Więc mały generator, mały generator, mały generator. No właśnie, bo on na przykład nie ma prądu i co wtedy? Jakby na przykład chciałbym uzupełnić. A że ty nie masz prądu, no to jest możliwe.
Okej, chyba wydaje mi się, że mi to wyszło jakoś. Elektryfikacja, bym powiedział. Dobra, muszę dinozaury wysłać, więc muszę wysłać ekspedycję. My tu mamy Celofiz. Tu mamy Triceraptor. Paflozaur. Diflozaur. Jakie mamy w ogóle zaury? Była kiedyś taka lista, nie? Widok pierwszej osoby. Stanowisko kontrolne. A nie, to jest to. Misje, finanse. No jest jakiś tam 10 tysięcy zysk, dobra. Okej, tu mamy Triceraptosy, Velociraptory, Skryt i Pafro. Dobra. To chciałem wiedzieć, jakie mamy dinozaury. I okej, co mamy? Aha, sprzedanie, sprzedanie. Okej, chyba mamy. Diflo, diflo. Aha, że mogę... I gdzie tu mamy centrum pracownicze? Okej, co mamy? Ocena parku. Spadek dochodów o 20%. Okej. Opracowuję badań pełno robię. Kurczę, kiepski park, tak? Kiepski park. I podoba wam się? To tam są drzwi. <laughs> Tu jest zysk, tu jest jakiś zysk. Okej, mamy skamieliny, dobra. Teraz tu powinniśmy zasadniczo... Jest, jest. Chorowity może mieć, tak? Przypiszemy sobie już kogoś. Szybsza ekstrakcja? Nie, szybsza synteza, bo teraz syntezę robię, no. Ukończono syntezę. To jest chorowity, dobra. Sprawny, sprawny, sprawny.
Dobra, teraz muszę zrobić wybieg. To jest głównie wylęgarnia. Nie, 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 ogrodzenie. Widzę, że tutaj będzie idealnie zbudować wybieg. Musi być duży, to są małe dinozaury, więc zrobimy sobie tak i będzie. No dobra, trochę większy zrobię. Będzie brama. Jak się zbuduje, to będzie szło. Włączono odpoczynek, super. Teraz tak, atrakcje. Galeria widokowa. Okej, mamy to fajnie zrobione. Teraz... Okej, możemy przenieść helikopterem oczywiście.
Asset requiring collection.
Mięsożerca, więc możliwe, że możemy tak. To było. Tu woda, zobaczymy sobie. A nie, to żarcie, nie? Tam było potrzebne, ale jakie? Dobra, damy mi mięso. Zobaczymy, co dalej. Nie wiem, czy będą chciały polować, czy... Aha.
Asset in transit.
Asety muszą się przemieścić. Typowe.
Asset has been collected. Asset has been transported.
Samotny. Dyply. Dypyty.
Transit has commenced.
Muszę postawić po prostu więcej dinozaurów, a atrakcyjność się powinna zasadniczo zwiększyć, ponieważ mamy więcej dinozaurów, no i już wykorzystałem resztkę tej ścieżki.
Asset has been delivered.
Czy wystarczą, czy potrzebujecie więcej?
Delivery has been completed.
O i tak, potrzeba lasu, mój panie. Las. Są takie mikro. Okej. Więcej lasu potrzebujesz? Dobra. Aha, dobra, to robimy to.
Bo ty potrzebujesz zdobyczy, na którą okazuje się, że polujesz. A nie taką jak ja myślałem, oczywiście zaraz znajdę to oczywiście minie miesiąc. Być koza. Potrzeba wody, mój panie. Zadowolony, dobrze. Okej, zadowolony, zadowolony, dobra. No to możemy już szukać kolejnego jakby Dintodaura. Tu mamy tą sadzawkę i tu sobie zrobiłem <laughs> sadzawkę. Dosłownie, to jest sadzawka. Teraz tylko wysyłamy kolejnych. Kolejną leekspedycją. O, mamy tutaj skry. Skry, skry, skry. Skry. Dino. Dirozaur. Myślę, że po prostu nazywa się Pafrio Skyro. Majo. 0%. Okej. Okej. Jest lepiej, ponieważ pojawił się nowy dinozaur, a muszę mieć 6 dintodaurów. Tu potrzebuję, o, prawie już maksymalne, coś takiego jak ochrona przed burzą. I to wymagane jest to. Dobra, no to musimy opracować to. Limit naukowców 3. Ok, personel jest zajęty. Ulepszenie leczenia obrażeń. Można zastosować placówkę planu, poprawić leczenie obrażeń. W międzyczasie popracowujemy sobie badania, nie? Z kamieliny. Mamy nowy. Okej. O, coś takiego. Takie biegające. I jedziemy z tym koksikiem. Opracowują się rzeczy, a ja sobie porobię badania przy okazji też jednocześnie. Mi się wydaje, że jesteśmy coraz bliżej z końca odcinka, czyż nie? Zabawa w Dintodaury. No, tutaj powiedzmy szczerze, jest większe wymagania, bo przeszliśmy w sumie kompanię. Ale to dzięki temu też pokazuje, jak to powinno działać zasadniczo. Okej. Dirozaur. Okej, mamy ulepszenie leczenia obrażeń. Czy to jest dodatek, czy... Tak, szybsze leczenie, tańsze leczenie, szybsze leczenie.
Dodatkowe gniazdo ulepszeń. Okej. Dodatki trzeba zawsze... Dobra, dalej lecimy z tym. Okej. Silne ogrodzenie pod napięciem potrzebujemy, tak? Żeby móc przenieść się tam. Inżynier. Boże, ja tu muszę wziąć ludzi. Przyda mi się to. A tu zrobimy to. Ty sobie odpocznij. No i mi się wydaje, że to będzie dobry moment na zakończenie odcineczka, czy nie? Mam nadzieję, że wam się oczywiście podobał. Mam nadzieję, że był solidny, fajny. Kontynuujemy naszą przygodę. Udało nam się. Już prawie będziemy mieli aż szóstego dinozaura, to w następnym odcineczku sobie go już wyhodujemy. Teraz wolimy odpocząć, opracować badania, które są mi teraz przydatne, bo okazuje się, że było mi bardzo przydatne. Już prawie dochody dochodzą. No, to wszystko skończymy później. Dziękuję za oglądanie, cześć, zobaczymy się oczywiście w następnym odcineczku. Na dole wszystkie linki w opisie, u góry karty. Na poprzedni odcinek oczywiście, który zapraszam, a na dole do wszystkich moich socjali oczywiście, na które też zapraszam. Zawsze coś nowego to tam się pojawia. Cześć, czołem, pa do następnego, suba i lajka, słodczysty komentarz. Pa, do następnego, było fajnie, pa!